Jakim cudem Amado mógł przekazać cyborgom umiejętności kosmity? To, że postaci takie jak Code, Demon czy Aida posiadły zdolności rodem z kosmosu, wydaje się intrygujące, prawda? Spójrzmy na to. Po pierwsze, według mnie Amado nie miał pełnej kontroli nad tym, jakie moce budziły się u jego obiektów badań. Najprawdopodobniej wszczepiał im DNA kosmity, Shibaya, a poszczególne zdolności po prostu rozwijały się z czasem, jakby działały na zasadzie swoistej loterii. Amado mógł jedynie obserwować efekty i odkrywać, co przyniosło takie wszczepienie, dopiero po fakcie. Nie sposób przecież wyobrazić sobie, żeby był w stanie świadomie przekazać komuś umiejętność zmiany rzeczywistości czy kontrolowania otoczenia. Najbardziej logiczny wniosek jest więc taki. Amado wszczepiał DNA Shibaya, a następnie czekał, by zobaczyć, co z tego wyniknie. Tak obserwował zmiany w ciałach Daemona, Koda i Aidy. Skąd jednak miał dostęp do ciała Shibaya? Wyjaśnienie może być proste. Jeśli Shibai opuścił swoje ciało fizyczne, być może pozostawił je gdzieś w kosmosie. A kto inny mógłby je odnaleźć i przetestować, jak nie inny Otsutsuki? Wygląda na to, że Jigen mógł dać Amado dostęp do ciała Shibaya, pozwalając mu na eksperymenty i modyfikacje ludzkiego DNA. Sęk w tym, że Amado nie mógł przewidzieć, jakie dokładnie umiejętności obudzą się u poszczególnych cyborgów. To doprowadziło do sytuacji, gdzie Jigen uznawał niektóre modele za zbyt niebezpieczne. Na przykład Aida i Demon mieli zostać wyeliminowani przez Boro na jego rozkaz. Czyżby Jigen bardziej niż Amado zdawał sobie sprawę z prawdziwej natury ich mocy? Jigen wiedział, że moc Aidy wykracza poza zwykły urok osobisty, skoro potrafiła manipulować ludźmi na poziomie emocjonalnym i psychicznym. Co więcej, jej zdolność nie działała na Otsutsukich, przez co nie stanowiła dla Jigena bezpośredniego zagrożenia. Jednakże wiedział, że moc tego rodzaju, będąca wynikiem wszechmocy i pragnień, mogłaby stanowić dla niego problem, więc chciał jej się pozbyć.